Cześć wszystkim. Fajnie wrócić po dłuższej przerwie. Mam już koronę z głowy, więc pora nagrać coś nowego. Dzisiaj przychodzę do Was z krótkim materiałem, w którym pokażę Wam najlepsze skróty do Photoshopa. To, co widzicie w tle, to próba pracy w Photoshopie bez użycia jakichkolwiek skrótów. Nie wygląda to najlepiej. dwadzieścia jeden sekund na proste kopiuj wklej. Czasem warto iść na skróty. Wybrałem kilka najciekawszych kombinacji, których używam na co dzień. Pamiętajcie, na Macu Command, a na Windowsie Control. Zaczynamy od zaznaczenia kilku warstw. Wciskamy i przytrzymujemy Shift, klikamy myszką w pierwszą i ostatnią warstwę, którą chcemy zaznaczyć. Teraz wszystkie warstwy między nimi także zostaną zaznaczone. Kolejny skrót to grupowanie warstw. Gdy mamy już zaznaczone warstwy, które chcemy umieścić w jednej grupie, wystarczy, że wciśniemy Command G. Proste, prawda? Pora na kilka skrótów na spłaszczenie całej kompozycji i umieszczenie jej na oddzielnej warstwie w tym samym dokumencie. Zaczynamy od Command A, czyli zaznaczenia całej kompozycji. Command Shift C kopiuje nam całe zaznaczenie niezależnie od warstw. Command V po prostu wkleja skopiowaną wcześniej kompozycję na oddzielną warstwę. Jest to bardzo przydatne kombo. Widziałem ludzi, którzy chcąc uzyskać taki efekt, eksportowali projekt do J P G i dopiero potem wrzucali go na warstwę do projektu. Trochę długo, nie? A co gdybyśmy chcieli wkleić wcześniej skopiowaną kompozycję do nowego dokumentu? Wystarczy, że wciśniemy Command N i wtedy wyświetli nam się okno z możliwością utworzenia nowego dokumentu. Nie musimy przejmować się jego wymiarami, ponieważ Photoshop zapamiętuje wielkość obrazka, którego ostatnio skopiowaliśmy. I wszystkie jego dane, takie jak szerokość i wysokość, są już wypełnione. Nam pozostaje wcisnąć Create i potem Command V. Tyle. Zostańmy jeszcze chwilę przy naszej wcześniej utworzonej grupie. Jeżeli chcielibyśmy ją spłaszczyć, bo może nie potrzebujemy już tylu warstw w dokumencie, to wystarczy wcisnąć Command E. Wszystkie elementy w grupie są teraz jedną spłaszczoną warstwą. Możemy jeszcze ją skopiować, wciskając Command J. Czasem musimy użyć obrazka, na którym znajduje się obiekt, który bardzo nam przeszkadza. A pozbycie się go zajmuje bardzo dużo czasu. Jest jednak pewna funkcja połączona ze skrótem klawiaturowym, która ułatwi nam życie. Krajobraz na moim obrazku psuje mi osoba znajdująca się w jego centrum. Normalnie musiałbym poświęcić sporo czasu, aby się gościa pozbyć. Tym razem jednak wybieram magiczne lasso i staram się obrysować element, którego chcę się pozbyć. Nie muszę robić tego jakoś super dokładnie. Mogę śmiało pozostawić spory kontur wokół.
I teraz najlepsze. Kombinacja klawiszy Shift plus Delete. Pojawi się okienko, w którym mamy do wyboru Contents, Mode i Opacity. W Contents wybieramy Content Aware, w Mode Normal, a Opacity ustawiamy na sto procent. Pamiętajmy o zaznaczeniu Color Adaptation. Wciskamy OK i voila. Muszę przyznać, że w tym wypadku wygląda to naprawdę dobrze. Niestety, nie zawsze tak jest, bo wszystko zależy od zdjęcia, które wybieramy, a szczególnie od skomplikowania tła. No ale warto wiedzieć o takiej opcji, metodą prób i błędów nauczyć się, gdzie ten sposób się sprawdzi. Na koniec pozostaje klasyka, która chyba jest używana najczęściej w codziennej pracy, czyli inwersja zaznaczenia. W tym wypadku chcielibyśmy skopiować balony i góry na oddzielną warstwę. Żeby to zrobić, musielibyśmy się sporo nagimnastykować z wycinaniem pojedynczo obiektów. Najpierw balon, potem drugi i na końcu góry. My natomiast za pomocą magicznej różdżki zaznaczymy sobie niebieskie niebo. Aby zaznaczyć jeszcze chmury, musimy przytrzymać Shift, a następnie w nie kliknąć. Ok, mamy teraz zaznaczone całe niebo z chmurami. Wystarczy, że naciśniemy Command Shift I, wtedy nastąpi inwersja zaznaczenia, czyli balony i góry zostaną zaznaczone, a niebo nie. Teraz używamy poznany wcześniej skrót Command J, aby powielić warstwę z odwróconym zaznaczeniem. Balony i góry pojawiły się na warstwie powyżej. Jeżeli wyłączymy oryginalną warstwę, to ujrzymy niebo, które umieściłem wcześniej pod spodem. Chyba teraz jest lepiej, co nie? No dobra, to wszystko, co przyszło mi dziś do głowy. Są to bardzo proste skróty, ale jeżeli wdrożycie je w codziennej pracy, to zobaczycie, jak wiele czasu pomogą wam zaoszczędzić. I kto powiedział, że nie warto chodzić na skróty? Dzięki, że wpadliście. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!